Perforacja jelita u psa i kota. Co to znaczy i dlaczego jest to tak poważne? To po prostu przerwanie ciągłości ściany jelita, czyli jego pęknięcie. Skutkuje to tym, że treść jelitowa wydostaje się z jelita do jamy brzusznej, prowadząc do zapalenia otrzewnej, co jest bezpośrednim zagrożeniem życia. Przyczyny perforacji jelita. Połknięcie ostrego ciała obcego, kości, patyków, fragmentów zabawek czy igieł. Ostra martwica ściany jelita w przebiegu ciężkiego zapalenia, na przykład w parwowirozie u psów. Wrzody przewodu pokarmowego po stosowaniu leków z grupy N L P Z-ów bez osłony. Urazy mechaniczne, na przykład po wypadkach komunikacyjnych czy uderzeniach. Guzy nowotworowe w jelitach, które mogą się rozpaść i przebić ścianę. Objawy perforacji jelita to twardy, napięty brzuch, tak zwana deska. Twój zwierzak może się garbić, wyginać grzbiet i nie pozwala dotknąć brzucha. Wymioty, często wielokrotne. Osłabienie, szybki oddech i przyspieszone tętno. A w zaawansowanym stanie objawy wstrząsu, czyli blade błony śluzowe i zimne łapy. To stan nagły, wymagający natychmiastowej interwencji chirurgicznej. W większości przypadków potrzebna jest tak zwana operacja ratunkowa, która polega na oczyszczeniu jamy brzusznej i lub usunięciu uszkodzonego fragmentu jelita. Intensywna płynoterapia, antybiotyki i leczenie szpitalne. Perforacja jelita to jeden z tych przypadków, gdzie czas decyduje o życiu Twojego pupila. Jeśli Twój pies lub kot ma nagle silny ból brzucha, jest osowiały, nie chce jeść i wymiotuje, albo podejrzewasz, że połknął ciało obce, jedź natychmiast do weta.